Od 2001 roku prezydent miasta Kołobrzeg wyróżnia tych, którzy w sposób szczególny angażowali się w życie Kołobrzeżan, przyczynili się do rozwoju oraz promocji miasta, odnieśli sukcesy o zasięgu ponadregionalnym. W ręce takich osób, instytucji czy podmiotów gospodarczych i w tym roku trafią statuetki Konika Kołobrzeskiego. Dlatego prezydent miasta liczy na pomoc mieszkańców. Wnioski wraz z krótkim uzasadnieniem można składać w terminie do 26 stycznia do Biura Obsługi Klienta Urzędu Miasta w Kołobrzegu. Druk wniosku dostępny jest na stronie i-kolobrzeg.pl oraz w Biurze Obsługi Klienta Urzędu Miasta, wejście przy Straży Miejskiej. Wnioski składać mogą organizacje społeczne i stowarzyszenia działające w mieście Kołobrzeg, obywatele, mieszkańcy Kołobrzegu w liczbie przynajmniej 20 osób oraz podmioty gospodarcze działające w Kołobrzegu. Koniki kołobrzeskie zostaną wręczone 3 lutego podczas uroczystej gali prezydenta miasta Kołobrzeg i starosty kołobrzeskiego Koniki Kołobrzeskie 2024 i Perły Powiatu 2024.